Witam. Dziś zagramy sobie w produkcję nazwaną Punch Club. Co ważniejsze, zagramy sobie w nią po raz trzeci. To ważny jubileusz na moim kanale, także z tej okazji możecie dać na przykład 20 tysięcy łapek w górę. Mam nadzieję, że cel uda nam się uzyskać, ponieważ wydaje mi się, że Wielka Republika Hajsowników, a raczej kolonia hajsowników oraz obóz śmiesznych ludzi z tejże kolonii zasługuje na 20 tysięcy łapek pod tym odcinkiem. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Punch Cluba. Zostaliśmy przyjaciółmi z Royem i teraz zobaczymy, co z tego wyniknie. Great fella, let's go. Idziemy z nim na dwa, może maksymalnie pięć piw i troszkę sobie porozmawiamy. To jest jakiś ziomek. Nice evening, right? What? Oh yeah, hi there. I'd like to ask you a question. What do you know about self-destruction? Co wiesz na temat samozniszczenia? Tyler. He looks like a good guy. I think you should spend more time with him. Self what? I prefer self-improvement. Improvement like what? Making your muscles big. You know these things will always end up owning you. Generalnie gość mówi coś o samozniszczeniu i że ćwiczenia i posiadłości cię zawsze zniszczą. Jesteś trochę wolny jak na wojownika, prawda? Chcesz mieć trochę nowych blizn? Zginiesz bez nich. New goal, Street Fighter, win 5 fights on the street. Okej, czyli u Tylera możemy się pobawić w walki uliczne. Test myself. Okej. Możemy się przetestować w walce przeciwko jakiemuś gościowi. No on ma w chuj umiejętności, my mamy wyższe statystyki, ale nie przekłada się to jakoś bardzo na armor, regenerację i celność. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że mamy spore szanse. Zobaczymy. No o kurwa, ale kombo poszło. Ale go tłukę. Ale mówię teraz, o Jezus, o Jezus, o Jezus, ale ty płaczesz. Ale w ryj zarabia. Ojej, chciałeś zarabiać na YouTubie, to zarobisz tutaj w website Rexa. Ale go tłuczemy śmiecia. No, z dwójkę nam trzasnąłeś, dopiero my ci 50 już wyje. No dobra, okej, to tutaj zdecydowanie widać te statystyki i trzy ruchy atakujące robią swoje. Okej, też coś tutaj mi przywalił teraz. Ej, ale gość został po prostu zmasakrowany. I za chwilę jeszcze mu poprawimy na dodatek. No cześć, jeden raz, jeden cios, mordo. Mordeczko, podbródkowy jakiś. Pięknie, piąteczka podbródkowym i zwycięstwo po naszej stronie. Wow, cztery kolejne żetony, minus 16 healtha. Test myself mógłbym, ale możemy zapisać się po prostu do ligi, jeżeli się nie mylę. Nie, jest Rookie League. Walka przed nami znowu z Hexorem. On już jest trochę poraniony, ale musimy chyba troszkę odratować naszej tutaj ten, no to spoko. Mamy w takim razie jeszcze trochę czasu, żeby się poudoskonalać, żeby zrobić troszkę self-improvement, zanim pójdziemy na kolejną walkę. Dzwoni do nas telefon, zobaczymy, cóż to, któż to. Hello? Hey kid, have you kitted out your garage with gym equipment yet? If you save enough. Okej, tutaj dzwoni do nas telefon, tę sytuację znam. Dzwoni do nas telefon i mówi, że możemy sobie tutaj kupić jakieś rzeczy do naszego garażu, żeby nie musieć chodzić na siłownię, tylko móc trenować w domu. Móc. Znowu tu? Hello?
Have you visited all the various... Czy wszystkie lokacje już odwiedziłem? Dobra, ten Frank nam daje tutaj różne wskazówki przez telefon, żeby nas naprowadzić troszkę na to, co moglibyśmy robić, żeby pewnie ewentualnie popchnąć delikatnie też fabułę do przodu. Dobra, w lodówce pusto i nie mamy za dużo cashu. Pojedźmy sobie do biura Mika, on nas powinien jeszcze raz nakarmić, zanim się na nas obrazi. Here is your meal. Nie, jeszcze spokojnie ze dwa posiłki możemy sobie od niego wziąć, więc tak, pojedźmy sobie tutaj, prześpijmy sobie chwileczkę dosłownie, nie za dużo, pójdziemy do pracy, żeby zarobić trochę cashu. Żeby nam się tutaj żarcie i ten to zrównało mniej więcej, dobra, zajebiście. Jedziemy teraz do pracy, no nie, myślę, że musimy to zrobić na piechotę, bo nie mamy już cashu na autobus, ale spoko. Jedną pięćdziesiątkę zarobimy na pewno, mam nadzieję, że i drugą się również uda. O, pięknie, bardzo, bardzo sympatycznie. Na koniec dnia nam trochę statystyki spadną. Właśnie, na 4, 2, 2 zlecieliśmy, ale spokojnie, to nas nie boli, bo kolejna walka w lidze jest znowu niezbyt trudna, tak naprawdę, więc powinniśmy sobie na luzaku z tym poradzić i wydaje mi się, że tak sobie poradzimy. Dobra, tutaj zarobiliśmy sobie setkę, jedziemy tutaj, możemy na piechotę w sumie iść póki co, bo mamy teraz w miarę luźny, powiedzmy, czas. Kupimy sobie ze 3 mięsa. I teraz tak, chodźmy do domu. No jedną godzinę możemy zmarnować, myślę, że na luzaku. Zjemy coś, zjemy mięso, pójdziemy spać, wyśpimy się troszeczkę, poprawimy sobie delikatnie humor, oglądając tutaj cosik, zjemy mięso i ruszymy na siłownię, żeby troszkę się przygotować jeszcze do tej walki. Znaczy, w sumie bardziej tak szczerze, bardziej, żeby zadbać o tę formę, żeby nam nie spadały aż tak te statystyki, bo one zwyczajnie nam lecą delikatnie w dół. Tak szczerze to możemy to chyba zrobić tuż przed walką, a ta walka jest jutro, więc teraz bym się nie napinał, tak szczerze, o treningi jakoś bardzo, tylko zjadłbym jeszcze mięso i poszedłbym do pracy zarobić kolejny cash, żeby mieć go troszkę do przodu. Teraz tak, później sobie zaczniemy chodzić na te walki uliczne, żeby tam móc troszkę powalczyć i zdobyć tych monet, skillsów przed następnymi walkami w lidze, jak również pójdziemy do tego magazynu i troszkę w te bardziej ryzykowne walki się pobawimy, bo tam będziemy mogli zarobić po prostu pieniądze. Jednak zanim to się stanie, ja bym chciał mimo wszystko zarobić jeszcze troszkę pieniędzy i pobawić się w treningi. O kurwa, jestem zbyt zmęczony. Dobra, wróćmy do domu na piechotę w takim razie. Musimy tak, musimy teraz zjeść mięso, wyspać się, chwilę dosłownie się wyspać. Dobra, do tej pracy po te chwilę, po te dolary możemy wrócić później i ją dokończyć, nas to nie boli jakoś bardzo. Póki co się pójdźmy na jakiś taki sensowny stan i polećmy na siłownię, tutaj zadychę wejdźmy. Tak, i sobie troszkę poćwiczymy, Wszystkie statystyki, żeby to na trójkę, to na trójkę, to na piątkę znowu weszło. Tak, żeby na walkę po prostu mieć te statystyki dobre i być pewnym, że ona bardzo szybko i bardzo dobrze się zakończy. Troszeczkę mamy średnio u nas, jeżeli chodzi o nastrój, tym bardziej musimy tę walkę wygrać, bo to nam delikatnie spowalnia trening, to jest bardzo niefajne. Dobra, może skupmy się najpierw na sile, bo nie wiem, czy w związku z moim humorem uda mi się wszystkie statystyki dobrze naładować, zanim ten dzień się skończy. Właśnie, to idzie w ogóle bardzo, bardzo wolno. Ta ławeczka płaska, więc może polećmy tym, bo to pamiętam, że zawsze troszkę szybciej chyba idzie. Nawet nie. Tak czy siak trzeba będzie dużo tutaj włożyć w to, żeby to weszło na piątkę, a i to nie wiem, czy się uda przez nasz humor. Może być tak, że się nie uda. Tak, najprawdopodobniej się nie uda, więc ja nie będę kusił tutaj czasu. Pójdziemy na skill tree i teraz tak, high punch i high kicka mam. A ile do aktywnego skilla? W ogóle mamy tak. Strasznie fajną umiejętnością to jest Muscle Memory, który powoduje, że siła poniżej 4 nam nigdy nie spadnie, no nie? No następnej umiejętności jeszcze jest trochę. Teraz tak, czy jest tu coś z dobrym przelicznikiem na siłę? Low kick jest na pewno. Hurting your opponent's stamina and agility. Obrażeń jest pół, bo mam uppercut, jest 1,5 plus 1,7. To zada 6 obrażeń, to zada 7, bo to ma więcej podstawowych. No, są dosyć celne, chociaż tu fajnie można sobie popatrzeć. Chyba Muscle Memory sobie wezmę, żeby nam ta siła na pewno nie spadała poniżej 4. Chociaż my i tak chcemy ją trzymać na wyższym poziomie, no nie? Więc nie wiem, czy teraz jeszcze chcę się decydować. Dobra, przed tą walką jeszcze nie będę się decydować na kolejne te rzeczy. Tu mam nadzieję, że nam nie ucieknie walka ligowa. Spróbujemy. Dobra, dobra, złaź, dobra, złaź, bo dzień się zaraz skończy, musimy odbyć walkę. A nie, jest inny koleś. Jest inny troszkę ziomeczek, ma takie same umiejętności jak my i taką samą ilość zdrowia, tylko że ma dwa skille walczące, dwa unikające i ma perka, że Demoralize. All damage done by your opponent is... A, 20% mniej obrażeń nam bije, czyli no ma raczej takiego dosyć cienkiego perka. No dobra, walczmy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ojej, to byłem pewien, że będę sparowany z tamtym ziomeczkiem. O kur... To chyba bity w niego jest redukowany o tyle. O kurwa, tej. Ale no mi wyświetliło, że ja nie będę miał z nim walki, tylko z kimś innym. Jezus Maria, ale wpierdol dostaję. A dlaczego aż tyle? Przecież my mamy takie same statystyki. I on ma o jednego tego mniej. Ten perk mu kurwa aż tyle daje? Ej, bo to jest aż niemożliwe. Ej, jakie on mi hity posprzedawał. Tylko że z czego to wynika? Że on mi takie buły na mordę posprzedawał. You're not really progressing as well as you should be. How do you feel about getting more buff with training? That sounds great, Silver.
If you are interested, meet him at the sports equipment store. He will have the details. Potion vendor. Meet Silver's friends and maybe see a magic show. No właśnie, gość miał identyczne statystyki jak ja. Fight League. Roy Jackson, możemy się ponownie z nim zmierzyć. Okej, czyli jest tutaj coś takiego jak potionki, którymi się możemy... Powiedzmy, gdzie mamy tego typa spotkać? Story. To jest... Fuck. Nie Street Fighter, tylko jak chcę ścieżkę ligową. Tu, meet Casey. Ask Casey about a job. Potion vendor. Meet Silver's friend and maybe see a magic show. A to jest tutaj? Czy gdzie to jest? Zapytam jeszcze raz. Handpads, training, sparring, fight, nie. Dobra, nie wiem, gdzie jest ten jego friend. Bar. Tutaj nie byłem nigdy w sumie w barze. A, jeszcze nie byłem. Bo tutaj mogę sobie iść. Aha, i tu jest Tyler, dobra. Sporting Goods Store, Grocery Store, Cafe. Nie wiem w sumie, gdzie ten ziomeczek będzie. Od tych napojów. Kurwa, nie przysłuchałem się dobrze do rozmowy. Ale dobra, Casey może mieć jakąś pracę inną niż rozwożenie pizzy. I need someone to deliver my pizza. No to już się bawiłem u ciebie. Nie zapisało mi się to, że byliśmy u Casey'ego? Robiliśmy deliver pizza przez jakąś chwilę i zyskaliśmy za to już 30 dolków raz. Chyba tak mi się wydaje w tej grze, że to żeśmy robili. Tylko to nam szczęście zabiera praca, tak czy siak. Casey, deliver pizza, ask about special pizza. We have so many orders, let's talk later. What's new, Casey? Order pizza. Dobra, moglibyśmy zamówić u niego, ale nie chcemy tego. Ja bym poszedł się ponapierdalać, tak szczerze. Znaczy tak, zacznijmy od tego, żeby wrócić do domu. I tak, zjeść coś. Aha, nie mam nic w lodówce, dobra. Ja, frajerze. Chodźmy do sklepu. Mamy jeszcze pracę do dokończenia. Jedną, więc w sumie, ale to sobie potem możemy skoczyć. No spokojnie, kupię sobie 3 mięsa. Wróćmy sobie do domu. Myślę, że autobusem na spokojnie. I teraz tak, zjedzmy sobie 2 mięsa. Chodźmy się przekimać chwilę. Dosłownie chwileczkę. Pójdźmy do pracy na chwilę i ja bym poszedł na jakieś walki uliczne, czy coś takiego. Albo do tego magazynu opuszczonego, żeby tam móc wygrać jakiś cash sobie przy okazji walk. Najpierw chodźmy tu. O Jezus, 6 dolków za to aż przejebane. Ale dobra, dokończymy tę robotę i od razu nam cash wpadnie, dokładnie. Możemy zastopować już robotę. Chodźmy tu, 7 dolarów nas nie boli aż tak. I zobaczymy, co my tu możemy spotkać tak naprawdę w tym magazynie. Hi, I heard that you organize ultimate fights. Is that right? You don't look like a cop, so yes. So you can fight in the Ultimate League. I'm a little worried about possible injuries. Then I'm in. Okay, but we don't fight every day and our fights are really dangerous. Take the challenge. Dobra, przede wszystkim tak. Wezmę sobie to, żeby nam na pewno siła poniżej 4 nie spadła. I możemy cross puncha teraz odblokować. Power punch, o Jezus, to ma przelicznik 2 na sile. Zajebiste. Trzeba będzie to wziąć teraz w takim razie, to jest następny cel nasz. I would be just like you if I hadn't burnt my face.
Dobra, czyli tutaj nic nie ma na razie dzisiaj. Fight available. Bez informacji, z kim to jest dostępne. Dobra. Fight. Okej, jest jakiś Fred Jetley. Okej, no teraz się już nie wywinę. Ma lepsze wszystko ode mnie. Wpierdol dostanę. A teraz się już nie mogę wycofać z tego. O Jezus. Myślałem, że mi dopasuje jakiegoś przeciwnika, co będę kurna chociaż w stanie mu sprostać, nie? A strasznie się zapowiada, że na ryj tutaj. No nie, on dostanę na mordę raczej. Chociaż no. No on ma dużo więcej zdrowia. Ja jestem ranny też. Ojej, ojej, ojej. Ojej, no mam nadzieję, że jakoś mocno ranny nie zostanę. Wycofać się nie można już. Okej, 15 mu. Okej, gość się wypruł z energii teraz. Spróbujmy go w takim razie ponakurwiać na ryj jego głupi. I zobaczymy. Chociaż no. No nie wiem, zobaczymy. Gość ma mało energii, więc teraz jesteśmy w stanie go napierdalać. Tak naprawdę. I bić mu nawet kombosy. O kurde, no tak szczerze. Jeżeli gość nie będzie nas trafiał. Ojej, trafia nas i tak. Ale trochę szczęścia. Naprawdę trochę szczęścia i uważam, że to jest do zrobienia. Myślę, że naprawdę trochę szczęścia. I jesteśmy w stanie. Parę hitów po prostu i parę uników, żeby on po prostu zużył energię. Ale jeżeli on nas potrafia parę razy, to jest koniec. No bij go. Nie powinieneś dawać mu odpocząć w ogóle. On ma bardzo mało energii. Każdy w ogóle masz w chuj energii, ziomuś. Dobrze, jeszcze jeden taki cios. Jeszcze raz. No jeden cios. Kurwa. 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 No, no nie! W chuj! No Jezus, tak blisko. Ja pierdolę. Było tak blisko. You've been. O Jezus, you need time to recover. Broken leg, you hate to be. O kurwa mać. Gdzie ja mogę co kupić teraz? Na pewno kupujemy cross puncha, bierzemy sobie. Gdzie jest szpital czy coś takiego? 4 dni, broken leg. You had to buy a crutch, so working out on leg is less productive. Gdzie ja mogę to kupić? A you had to buy. Dobra. 4 dni. Jezus Maria, dobra, źle. A w jaki sposób ja mogę sobie serduszko? Jedząc chyba, tak? Sensownie. Dobrze, zróbmy tak. Pójdźmy sobie na... Mimo wszystko na siłownię. Jest dzień 17. Mamy trochę energii i trochę tego. Dobrze, no w takim razie nie robimy jakoś tam nogami za dużo. <clears throat> Poćwiczmy sobie na worku. Ja pieprzę, Jezus Maria. Ale tragedia. Totalna. Można powiedzieć, że kompletne fiasko ponieśliśmy. Jak to działa nam na nastrój, trening? Na plus czy na minus? Jestem bardzo ciekaw.
Ciężko stwierdzić chyba, dobra, bo na tym worku to za dużo nie dostajesz. Staminę na trójkę na pewno sobie wrzućmy. Aha, praca nogami jest mniej efektywna. Jak to wygląda teraz, jeżeli chodzi o kondycję? Całkiem sprawnie. Całkiem sprawnie chyba, jeżeli o to chodzi akurat. Trzeba będzie wywalić kopnięcie z naszego repertuaru ciosów, bo może być nieprzydatne. By humor generalnie raczej działa, raczej idzie na plus, jeżeli trenujemy, więc dobrze. Dobrze, energy drinka sobie weźmiemy i protein bar, żeby móc troszkę dłużej poćwiczyć. Popracujemy sobie tutaj, żeby troszkę siłę, no powinniśmy już siłę na szóstce, siódemce chyba mieć w tym momencie. Tak mi się wydaje, że mimo wszystko więcej czasu powinniśmy poświęcić na ten trening i po prostu wygrywać wtedy walki w tym warehouse'ie. A szczerze, nawet jeżeli będziemy obrywać, to i tak dostajemy te skill pointy, więc to jest dobrze. I tak chyba powinniśmy walczyć po prostu tyle, ile możemy, tak? Żeby po prostu móc odblokować sobie maksymalnie dużą ilość skilli. Tak mi się wydaje, że tak może być. Dobra, już masz dość tego, więc powyciskaj sobie tutaj na ławeczce płaskiej. Skończył się dzień, spada ci siła troszeczkę, żaden problem. Dzisiaj mamy już jakąś walkę do zrobienia. Spoczko, jak tylko sobie tutaj potrenuję odpowiednio. Stamina na trzeci poziom, agility nam spada niestety. Trzeba będzie za chwileczkę zwrócić na to uwagę w kontekście treningu. Dobra, to jest zajebiście. Tutaj byśmy mogli sobie to zrobić, ale nie wiem, czy zdążę, bo zaraz mnie wycieńczenie i głód tak naprawdę dowali. Muszę znaleźć tego typa od tych mikstur, tak? Od tych napojów, bo gość, z którym ja walczyłem w lidze, totalnie na tym jedzie. Znowu jest Roy Jackson, ja nie wiem, czy ja chcę się stawiać do walki i znowu dostać po ryju po prostu od niego, no nie? Jeżeli gość wyczynia po prostu takie rzeczy, bo jedzie na jakichś używkach czy na czymś tam. Z Silverem pogadał, żeby on jeszcze raz mi o tym opowiedział, ale on chyba nie mówi za dużo na ten temat, a ja nie wiem, gdzie ten jego kolega jest, musiałbym się rozejrzeć. Czy to nie będzie tu? O właśnie. Psst, psst, come here. Potion vendor, this guy is huge and he's wearing glasses, so he must be clever. Seems that some magic involved. Chodź, porozmawiamy przed tą walką. Are you the guy with the magic tricks? Magic, no, no, it's science. I have potions that will make you harder, better, faster, stronger. I mix them up in my basement. You look like you are stop. I mean brave enough to try it. Sounds really great. Yeah, it is. There are some side effects, of course, but nothing serious. And definitely nothing that would stop such a courageous guy like you. Tempo increase your strength, agility, stamina. Spróbujmy. Magical strength, 2 dni. Your strength is magically increased. Magic is a dangerous thing. It tastes okay and the effects are clear, but I would suggest going easy with the magic stuff. I spróbujmy w takim razie, co się stanie. Okej, mam siłę na poziomie 7 teraz. Ciekawe. Spróbujmy.
Your health is quite low. It affects in fight health points. I suggest you take a rest and restore your health. Dobra, ale póki co, no to i tak powalczymy. Mamy siłę na poziomie 7. Co przekłada się na małą celność, ale jeżeli już przyjebiemy, to powinno być dosyć mocno. Podejrzewam, że on teraz może nie mieć mikstury, więc my go będziemy nakurwiać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No bo poprzednio gość po prostu sadził nam takie hity. No dalej sadzi, kurwa mać, lej go. Wtłukuj mu jak najwięcej obrażeń, mordo. Trzeba go napierdalać, bo to jest niepojęte po prostu. Ała, o kur... Kombo 27, no pojebało go chyba, tłucz go. 40 dolarów wydałem. I ja pierdolę, no w ryj dostaniemy, nie ma szans. Jezus, wszystko przegrywamy dzisiaj, nie? Ale to jest okej, znaczy uczymy się na błędach. Wyjebał mu, dobrze, gość nie ma energii. To się może... Kurwa, no mać, no znowu! Znowu, Jezus, no o trochę po prostu. Zdrowie mam na zero, muszę się wyleczyć. Nie zapisuję się na nic. Ojej, jest bardzo źle. Koniec. Miał. Dzięki, kotku. It kept silence before. Trzeba troszeczkę odleżeć chyba co swoje, trochę podjeść i trochę to odnowić i zarobić cash w pracy po prostu. I może nie pchać się kurwa aż tak do przodu. No ten gość jest jakiś... A, no już było tak blisko do przeskoczenia tego, tak szczerze. Ja pierdolę. Dobra, idziemy do biura jego. Dasz nam żryć? Czy nie dasz nam żryć teraz? To chyba ostatni posiłek. I will help you for the last time. Dobra, spoko. Idziemy do pracy. W takim razie pracujemy i zarabiamy. Gained 545. Ultimate fight next tomorrow. Nie wiem, czy ja chcę się pchać w ten sposób. Zdrowie mi wraca. Jestem cały czas na tej miksturze, która dodaje mi kurna siły. Więc się zastanawiam, czy nie spróbować jeszcze jednej walki mimo wszystko w tym odcinku. Dobra. Mógłbym się tutaj zapisać, no ale nie chcę na razie. Prędzej tutaj bym się już zapisał. Na walkę z jakimś typem, bo jutro jeszcze będzie to trwało, chyba. Ta magiczna siła, nazwijmy ją tak. Więc nie wiem, czy tak. Pójdziemy na pewno na siłownię. Znowu jesteśmy na siłownię. Będziemy dzisiaj pakować łapy. Na pewno wchodzimy tutaj. I na pewno idziemy dbać o... No to może nie jest najlepszy pomysł na świecie, skoro rzeczy związane z nogami są mniej efektywne aktualnie. Może prędzej pójdziemy sobie na ten worek, co? Jeżeli już gdzieś mamy poćwiczyć. Coś takiego, tak mi się wydaje. To nam trochę niebieskiego też doda, żeby chociaż na tej dwójce to mieć. Bez przesady, nie ma co aż na takie spadki sobie pozwalać. Tutaj chwilę poćwiczmy, żeby to na siódemce mieć.
Rocket League, Ultimate Fight są today. Tylko że to jest loteria tak naprawdę, na kogo się trafi, tak szczerze. Więc nie wiem, czy jestem aż taki chętny. Magię jeszcze mam przez jakiś czas. Chocolate bar. Actually it's not the best snack. A daj pół na pół. Proteiny najlepiej teraz, nie? Jeżeli już mówimy o czymś takim. W ten sposób to działa. Tak, poszedłbym tu, żeby to sobie na siódemkę zrobić, to na dwójkę, to na trójkę. I powinno być spoko. Pytanie, czy nam się ta siła nie skończy przedtem. No właśnie, chyba się skończy. Więc pytanie, czy my chcemy się tu wpierdalać, bo my nie wiemy, z kim tu będziemy walczyć. Dobra, nie idę na tę walkę. Skupmy się aktualnie na trzymaniu jakoś tam w miarę formy, na wyleczeniu ran, na odnowieniu zdrowia na 100% i tak dalej, i tak dalej, a nie na walkach, w których po prostu opierdalamy aktualnie dosyć często i nie jest to zbyt dobre. I musimy latać do gościa po cash. Skupmy się troszeczkę na tutaj po prostu utrzymaniu tej naszej postaci. Siła poniżej 4 nam już nie spadnie, więc skupmy się na tych dwóch statystykach być może, z uzupełnieniem delikatnym może tego, bo siła nam już poniżej tam pewnego poziomu od teraz spadać nie będzie. I to jest coś chyba, co powinniśmy robić w tym momencie. A nie jak głupki latać ciągle na kolejne walki i dostawać po mordzie. Aha, nic tu nie mam. Jezus Maria. Grocery store. Chodźmy, kupmy to sobie w takim razie. 3 mięsa, bo co? Wracamy do domu. Pamiętajmy, że ćwiczyć też możemy w domu, tak naprawdę. Idziemy tu, idziemy do łóżka, żeby odnawiać sobie dalej zdrowie. Wyśpijmy się teraz, pójdziemy do pracy, zarobimy trochę cashu. Może też właśnie spróbujmy poświęcić troszeczkę czasu, mimo wszystko, te kilka dni, na pracę po to, żeby móc zarobić sobie fajne pieniądze na te wszystkie maszyny do domu. I wtedy już ćwiczyć w domu, a nie na siłowni. Tak na dobrą sprawę. Dobra, idziemy na piechotę tutaj. Siłę oczywiście straciliśmy ze względu na eliksir. Dobra, tutaj możemy popracować sobie troszeczkę i zarobić troszkę cashu. I to będzie spoko, tak mi się wydaje. No, tutaj też dostaniemy delikatny plus do statystyk, więc jest to jak najbardziej spoko. 50 dolarów. Zajebiście, no chcę zarobić trochę. Teraz aktualnie cel jest taki, żeby trochę zarobić tych pieniędzy, mimo wszystko, tak myślę. To powoduje, że nam spada. Tu moglibyśmy się zapisać na walkę z Dragon Rayem. 2, 5, 4 na tych statystykach. Nie. Tu jestem. Z Mr. Kekuze. O Jezus, w życiu nie ma szans. Nie wiem, czemu oni chcą mnie z nim sparować, ale nie. Na Songmo jestem, bo to jest tak, mecze. Są poprzednie mecze, czy... Nie do końca rozumiem. Nie do końca rozumiem, ale chyba tutaj miałbym się ten, bo jeżeli teraz nie powalczę, to spadnę w lidze do zera całkiem. Ale dobra, spoko. Chyba odpuścimy jeszcze jedną. I tak szczerze, skupimy się teraz na zarobieniu troszkę cashu, tak mi się wydaje. Chociaż no teoretycznie powinniśmy się pchać na te walki, pomimo przegranych gdzieś tam. Tak mi się wydaje, że gdzieś tam pomimo tych przegranych powinniśmy, bo za to dostajemy skill pointsy, które tak naprawdę są gdzieś tam najważniejsze, no nie? Mu kurwa.
Dobra, no jedziemy tylko na mięsku. Generalnie takie jest założenie. Tak powinniśmy, myślę, robić, żeby jechać tylko na mięsku. Gdyż ponieważ no po prostu ono daje najlepszy przelicznik, tak jest najsensowniejsze. Trochę energia nam spada powolutku, ale tu sobie nastrój poprawiamy. Nastrój będziemy sobie też za chwilę na siłowni poprawiać i w trakcie walk, więc spokojnie. Właśnie, te walki trzeba podejmować, bo w przeciwnym wypadku tracimy nastrój. To moment, wstań może, zapisz się jeszcze dziś, dobra. Sign up. Niezależnie od wyniku, bądźmy zapisani na te walki. Niezależnie od wyników, które jakoś tam uzyskujemy, bo to też jemu daje dobry nastrój, nawet jak przegrywa, tak szczerze. Następna walka jutro, walczymy, właśnie nie wiem, z Hexorem Lamacho walczymy? Chyba tak. Czyli spadliśmy o jednego typunia, spoko. Walczymy jutro, więc teraz jeżeli mamy aż 87 dolków, to wydaje mi się, że pójdziemy na siłownię, tam sobie delikatnie poprawimy humor, a później poprawimy go sobie jeszcze lepiej. Dobrze, ale moi drodzy, słuchajcie, mamy już 25 minut w tym momencie, więc to sobie zrobimy w następnym odcinku i będziemy dalej. A co to jest Retro Effect? Aha, mogę sobie coś takiego włączyć. Dajcie znać, jakbyście chcieli. I dalej będziemy sobie grać też w następnym odcinku. Póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne części naszego Punch Clubu. Trzymajcie się, cześć!